Raz, dwa, trzy i...
Hej, hej, hej drużyno, tutaj przyjaźń się zaczyna. Gwiżdż, gwiżdż, gwiżdż trenerze, na treningach i rowerze. Futbol talent to drużyna, mecze ciągle ma ligowe. Na obozy też wyjeżdża, tam pomysły wciąż ma nowe. Hej, hej, hej drużyno, tutaj przyjaźń się zaczyna. Gwiżdż, gwiżdż, gwiżdż trenerze, na treningach i rowerze. Wspólnie czas często spędzamy, na treningach też chadzamy. Kibice nas oklaskują, rodzice nam kibicują. Hej, hej, hej drużyno, tutaj przyjaźń się zaczyna. Gwiżdż, gwiżdż, gwiżdż trenerze, na treningach i rowerze.